Jak przygotować rozczyn ze świeżych drożdży? Drożdże już mam skruszone w miseczce. One powinny mieć temperaturę pokojową, czyli trzeba je na godzinę wcześniej wyjąć z lodówki i zalać w zależności od tego, co mówi przepis, albo ciepłą wodą, albo ciepłym mlekiem, albo na przykład ciepłą maślanką. Ja mam w tej chwili ciepłą maślankę, kilka łyżek, tak na oko. Do tego, żeby drożdże aktywować, jest potrzebny też cukier. Kilka łyżek, jedna, dwie. Właściwie wystarczą. Całość trzeba rozmieszać i dosypać też troszeczkę mąki, tak żeby uzyskać konsystencję gęstej śmietany. Zobaczcie, konsystencja gęstej śmietany jest. I teraz to mogę już odstawić do wyrośnięcia. Trzeba przykryć, można właściwie przykryć, nie jest to obowiązkowe, ale ciasto drożdżowe, a najpierw rozczyn, lepiej wyrasta, kiedy nie ma zmian temperatury, więc w ciepłe miejsce, bez przeciągów, do podwojenia objętości na około 15 minut.